Telfast to za mało.
Halo?
Wychodzi zza krzaków, pełza po ławkach.
Poczekaj, wyjdę.
Małgorzata nie znosi kwitnących jabłoni i tęsknych spojrzeń poczciwych brzydali, których litościwie przytula się do piersi. Potem wychodzą z nich piękni dranie. Jest za późno, żeby uciekać, chyba że w miejsca, co nie pozwalają zapomnieć. Małe dziewczynki plotą tam wianki, trochę większe gubią, a ona próbuje wygonić z siebie te mruczki zrzucane przez instynkt. Człowieka, który nie chce wyjść, choć dawno po szczytach. Pamięta, rok temu też byli parkowymi insektami. Pewna otyła kobieta w średnim wieku łzawiła na ich widok. Już nie zaryzykuje z brzydką. Ona wciąż nie daje o sobie zapomnieć. Życzliwi pocieszyciele omijają pasztety z daleka. Nikt go z niej nie wykopie. Jest w Małgorzacie bardziej niż wtedy, kiedy był. Rozrasta się szybko jak krwawnica. Z piękną Joanną poszło łatwiej. Krzyknęła 3 razy, po czym wtuliła się w jakiegoś Piotra albo Marka. Zamilkła. Gośka tak nie może. Roztrzęsiona ciska w niego granaty. Źle mi się śnisz. Karmisz ustami. Wlizujesz czekoladę z nadgarstków księżniczek. Zabawne. Ona śni mu się całkiem dobrze. Czasem nawet za ładnie. Wtedy boi się najbardziej. Chce wygonić brzydulę spod okien. Spuszcza ze smyczy wszystkie wilki i szakale. Brakuje mu ciepła Joanny. Za łatwo dała się skreślić, uszczęśliwić przez Tomasza albo Roberta. Asi śniło się, że ktoś zrobił z niej szpetną wariatkę. Tak, bo nigdy nie pomyślałeś o kwiatach. Na żółtej tapecie, z którą uciekały w poszukiwaniu wody. Za późno, więdną, zawijają się. Teraz klej. Ale nie chcę martwej ściany. Pozwólmy odejść. Tak, bo nigdy nie zrozumiesz. Powiesz kobiety. Będziesz bił pięściami w róże nieboszczki, dopóki nie przylgną na dobre, nie weżrą się w karton gips i będzie... Czego znów ryczysz? Beze mnie byś nie rozkwitła. Musiało być mocno, złamaniem praw fizyki. Prosiłam, przystopuj. Pękam, z pożółkłą tapetą. Nie zmieszczę w sobie zmarłych goździków. Tak, bo zawsze brałeś mnie z przymrużeniem. Bez pytania rozwijasz, robisz lasso, a jednak beze mnie nie sięgniesz. Kolejny raz. Przytrzymaj to proszę.